Cześć, witam Was ponownie w drugim odcinku poradnika dotyczącego programu Jagannatha Hora. Poprzednim razem omawialiśmy sobie, jak zainstalować ten program oraz jak dokonać pierwszej konfiguracji, wprowadzić dane. Dzisiaj będziemy sobie mówili na temat pierwszej strony, czyli tutaj co widzicie na ekranie BASICS. Będziemy sobie po kolei omawiać, co dane rzeczy tutaj znaczą, więc możemy zaczynać. Zaczniemy sobie tutaj od tej tabelki, co widzimy, Natal Chart. Co oznaczają te wszystkie dane, które tutaj widzimy. Jest to wersja językowa angielska oczywiście, dlatego będę Wam tłumaczył nawet te takie podstawowe rzeczy, bo wiele osób może po prostu tego języka nie znać. Dobra, jedziemy. Zaczynamy sobie tutaj od tego pierwszego punktu. Ja obecnie żadnych danych nie wprowadzałem, są to dane systemowe, które zostały automatycznie wprowadzone po włączeniu programu. Tutaj natomiast jeśli wprowadzimy dane jakiejś osoby, no to tutaj wszystko się wyświetli, tak? Tutaj będą wszystkie szczegóły dotyczące tej osoby. Tutaj w pierwszym punkcie oczywiście to jest data urodzenia osoby, której horoskop jest analizowany. Drugie, czas, time, czyli godzina urodzenia osoby. Time zone, czyli strefa czasowa miejsca urodzenia, w której znajdowała się dana osoba w momencie narodzin. Place, czyli miejsce urodzenia wraz ze współrzędnymi geograficznymi oraz nazwa miejsca, miejscowości, w którym urodziła się dana osoba. Dobrze, kolejny punkt. Lunar Year and Month, czyli rok i miesiąc księżycowy. No, kalendarz księżycowy jest podstawą w astrologii wedyjskiej i zdecydowanie różni się od kalendarza gregoriańskiego. Będziemy sobie to omawiać w jakimś innym specjalnym odcinku. Myślę, że w ogóle taki kolejny odcinek, jaki sobie zrobimy, to pominiemy na razie poradnik dotyczący stricte Jagannatha Hora. Zrobimy sobie może temat nakszatry albo po prostu odczyt wykresu diamentowego północno-indyjskiego, żeby każdy już wiedział, żeby każdy już miał jakąś podstawę, tak, jak to odczytywać. I później wrócimy sobie do kolejnych zakładek, jak co odczytywać, jakie dane rzeczy znaczą i tak dalej. Dobrze, wracamy tutaj. Tithi, czyli faza księżyca. Tithi jest kluczowym elementem panchangi, w którym dzień księżycowy, inaczej ten lunar day, określany jest na podstawie różnicy kątowej między Słońcem a Księżycem. I teraz tak, podział Tithi. Cykl księżycowy, czyli 29,5 dnia, jest podzielony na 30 tithi, z których każdy reprezentuje około 12 stopni kąta między Słońcem a Księżycem.
I pierwsze 15 tithi to faza woskowania księżyca, czyli kiedy księżyc zaczyna się od nowiu i prowadzi do pełni. Kolejne 15 tithi to faza ubywania księżyca od pełni do nowiu. I każdy tithi ma swoją specyficzną energię. Jedna energia to jest ta pierwsza, czyli te pierwsze 15 tithi, czyli kiedy jest ten księżyc wschodzący od nowiu do pełni. Wtedy jest ta energia wzrostu, aktywności i ekspansji. Natomiast te kolejne 15 tithi od pełni do nowiu z kolei to jest energia refleksji, introspekcji i odpoczynku. Są do tego odpowiednie interpretacje i jest to temat bardzo rozbudowany. Będziemy sobie na pewno o tym rozmawiać, kiedy myślę, że będziemy poruszać temat nakszatr. Dalej, Vedic Weekday, czyli dzień wedyjski. Jest to dzień tygodnia zgodnie z kalendarzem wedyjskim, który zaczyna się o wschodzie słońca, a nie o północy. Każdy dzień jest powiązany z określoną planetą. Na przykład, nie wiem, poniedziałek Księżyc, Tuesday, Jowisz. Dlatego pamiętajmy, jeśli posługujemy się astrologią wedyjską, więc tak, jeśli ktoś według naszego kalendarza urodził się na przykład w środę o 3 nad ranem, a wschód słońca był o 5 nad ranem, według astrologii wedyjskiej urodził się on we wtorek, ponieważ urodził się przed wschodem słońca, a dzień zaczyna się od momentu wschodu słońca, czyli o 5 rano na przykład, kiedy jest wschód słońca, zaczyna się dopiero środa, dopiero zaczyna się nowy dzień. Do 5 rano przed wschodem słońca nadal mamy wtorek. Dalej, nakszatra. Są to konstelacje księżycowe. Mamy ich 27 i zrobimy sobie osobny odcinek na ich temat, bo jest to bardzo ważny aspekt w astrologii wedyjskiej, jak nie jeden z najważniejszych. Dalej, joga. Joga jest jedną z 5 części panchangi i jest obliczana na podstawie sumy długości kątowych Słońca i Księżyca. Teraz tak, istnieje 27 jug, które mają swoje specyficzne znaczenia i wpływy. Jak to działa? Długość kątowa Słońca i Księżyca w zodiaku jest sumowana. Wynik podzielony jest na odcinki po 13 stopni i 20 minut, czyli tak, mamy 360 stopni ogólnie podzielone na 27, co nam daje 13 stopni 20 minut, które odpowiadają różnym jogom. Dalej, Karana. Karana pokrótce to jest kolejna część panchangi i reprezentuje połowę tithi. Każde tithi jest podzielone na dwie karana, co daje łącznie 60 karan w całym cyklu księżycowym. I teraz tak, jakie mamy rodzaje karan, tak pokrótce? Mamy stałe oraz ruchome. Jakie jest znaczenie w praktyce takich karan? No, na przykład karana wskazuje na jakość działań podejmowanych w danym Czasie. Myślę, że odnośnie tego potrzebujemy sobie też zrobić osobny odcinek. Dzisiaj tylko pokrótce tłumaczenie tego, co mamy na pierwszej stronie. Hora Lord, czyli władca godziny. Władca danej godziny w chwili urodzenia. Każda godzina dnia jest przypisana jednej z planet w cyklu 24-godzinnym. Mahakala Hora to bardziej tradycyjne podejście do określania godzin w kontekście władcy planetarnego, no, używane w niektórych szkołach astrologii wedyjskiej. Kala Lord określa planetarnego władcę w chwili urodzenia, może być używane do analizy dasza i wpływów planetarnych. Guri Panchanga to podsumowanie pięciu elementów panchangi, czyli Vara, Titi, Nakshatra, Yoga oraz Karana, które razem określają astrologiczne właściwości danego dnia. Jest to bardzo ważne w astrologii wedyjskiej, szczególnie jeśli mówimy o analizie narodzin i wyborze odpowiedniego czasu na ważne wydarzenia, czyli tak zwane muhurty. Pięć elementów Guri Panchangi, czyli Vara, dzień tygodnia. Każdy dzień przypisany jest oczywiście do konkretnej planety i jej energii. Titi to faza księżyca, tak? Drugi punkt. Energia dnia, o której mówiłem przed chwilą. Trzeci punkt, nakshatra, czyli gwiazdozbiór, w którym znajduje się księżyc. Będziemy sobie o tym nagrywać odcinek osobny. Yoga, ogólna jakość czasu, no i karana wskazuje na praktyczne działania w danym momencie. No jest to system oceny jakości czasu z uwzględnieniem wszystkich pięciu elementów. W dniu urodzenia Guri Panchanga pomaga określić ogólny nastrój, charakter i potencjał osoby. Sunrise, czyli wschód słońca w dniu, w którym urodziła się dana osoba, której podaliśmy dane. Sunset, czyli zachód słońca, o której godzinie był. Janmagatis, czyli czas od wschodu słońca do momentu urodzenia, wyrażony w jednostkach gati, gdzie jedno gati to 24 minuty. Wykorzystywane jest to głównie do analizy czasów astrologii wedyjskiej. Ayanamsa, czyli różnica między zodiakiem tropikalnym, inaczej mówiąc zachodnim, a gwiazdowym, czyli wedyjskim. Wartość Ayanamsy pozwala na dokładne obliczenie położenia planet w systemie wedyjskim, bo jest brana poprawka oczywiście odnośnie Ayanamsy. Seed time, czyli czas gwiazdowy, można powiedzieć. W miejscu urodzenia w momencie narodzin to jest ten czas gwiazdowy. Jest to miara czasu oparta na ruchu gwiazd, używana w obliczeniach astrologicznych. Karaka Tithi, czyli specyficzne tithi, faza księżyca, które ma znaczenie w określeniu charakterystyki działań i jakości czasu. Karaka Yoga, To specjalna kombinacja astrologiczna, która wynika z pozycji Księżyca, Słońca i innych planet w kontekście jug i karana. Ogólnie te informacje tutaj zawarte dają astrologowi taki kompleksowy obraz czasu narodzin. I w sumie warto dokładnie przeanalizować każdy z tych elementów, ponieważ każdy wnosi unikalne znaczenie do analizy. Dobrze, przechodzimy sobie wyżej do tej tabelki i widzimy tutaj na przykład Moon, AK, czyli Księżyc AK. Czym jest AK? Atma Karaka. I teraz tak, wszystkie oznaczenia, które tutaj widzicie, DK, AK, GK, PK, BK i tak dalej, i tak dalej. Co to jest takiego? Pokrótce są to skróty odnoszące się do czarakaraków, czyli planet pełniących konkretne role w analizie horoskopu według systemu Gemini. I nie jest to tak bardzo popularne, jeśli ktoś stosuje system Parashary, natomiast na dzień dzisiejszy dużo astrologów łączy te dwa systemy, tak? Parashare i Gemini, i to już każdy z osobna musi próbować analizować, jak mu pasuje, jak bardzo się to sprawdza i samemu decydować, tak? Czy łączymy sobie te Gemini z Parasharą, czy nie. Mi osobiście bardzo często to pomaga i będziemy sobie na pewno o tym mówić, tak? Na przykład Moon, czyli AK to jest skrót od Atma Karaka, inaczej planeta duszy, Rahu, AMK, Amatya Karaka i tak dalej. Będziemy sobie o tym na pewno mówić, bo jest to bardzo ciekawy temat. 26, tak? Już zostajmy przy tym księżycu. Atma Karaka, 26 stopni, Cancer, 9 minut 17 sekund znaku raka. I teraz zobaczmy, czy to się zgadza, czy to się pokrywa z naszym tutaj wykresem Rasi. 26 stopni w raku, gdzie tutaj mamy znak raka. Wiemy, że rak jest czwartym znakiem zodiaku, czyli tutaj widzimy tą czwóreczkę, tak? Zgadza się, Moon w znaku raka. Dalej, tutaj mamy nakszatry, tak? Czyli każda planeta leży w danej nakszatrze i to jest bardzo ważny temat w astrologii wedyjskiej i na to sobie poświęcimy osobny, obszerny odcinek. Dobrze, jedziemy dalej. Pada. Tutaj mamy na przykład 3, 2, 4. Mamy od 1, pada może być od 1 do 4. Nie ma innej możliwości. 1, 2, 3 lub 4. I teraz tak, czym jest pada? Pada to podział każdej nakszatry na 4 równe części. Ponieważ każda nakszatra zajmuje 13 stopni 20 minut w zodiaku, każda pada ma szerokość 3 stopnie i 20 minut. Podział ten ma kluczowe znaczenie dla bardziej szczegółowej analizy pozycji planet w horoskopie.
No i właśnie na podstawie takiej pady można określić szczegółowe właściwości planety znajdującej się w danym miejscu w nakszatrze. I będziemy sobie o tym na pewno mówić w odcinku na temat nakszatr. Rasi, czyli w tym przypadku omawiamy księżyc, znajduje się w znaku Cancer, czyli w znaku raka. To już sobie potwierdziliśmy, tak, znak raka. Rozwiniemy sobie tutaj, zobaczymy, że to chodzi o Nawamszę. I tutaj pokazuję, gdzie księżyc się znajduje na wykresie Nawamsza. Aquarius, czyli wodnik. Sprawdzamy, tutaj widzimy D9 to jest oznaczenie oczywiście wykresu podziałowego Nawamsza. Wodnik to jest 11. znak zodiaku, numer 11 mamy tutaj. Moon, księżyc, zgadza się w szóstym domu. Lecimy dalej. Z tej tabelki co możemy jeszcze ciekawego się dowiedzieć? R w nawiasie. Jeśli widzimy coś takiego, to oznacza, że dana planeta jest w retrogradacji. No i przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy na tej stronie głównej, czyli Ashtakavarga, system BAF. Co to jest takiego i jak z tego korzystać? Ogólnie system BAF jest techniką w astrologii wedyjskiej, która służy do oceny wpływu planet na różne domy horoskopu oraz na ogólne życie danej osoby. Opiera się to na systemie Ashtakavarga, co można przetłumaczyć na 8 części i analizuje interakcje między planetami, domami i znakami w horoskopie. Czyli system ten przypisuje punkty od 0 do 8 do różnych domów z perspektywy każdej planety na podstawie ich wzajemnych relacji. I tak jak tutaj widzimy, każda planeta, na przykład Słońce, Księżyc, Mars, ma przypisane punkty w różnych domach. Ogólnie mówi się, że 4 lub więcej punktów w danym domu oznacza korzystny wpływ planety na ten dom. Jeśli jest mniej niż 4 punkty, może wskazywać na wyzwania lub słabsze rezultaty, tak pokrótce. I tutaj pierwszy ten kwadracik, tak, pierwszy wykres pokazuje nam sumę punktacji każdej planety działającej na dany dom. Czyli widzimy, że na przykład drugi dom ma 22 punkty, trzeci 26, czwarty 32 punkty. I na to składają się wszystkie punktacje, które są poniżej. Czyli na przykład ascendent, tak? Położenie ascendentu działa na wszystkie domy. I na przykład ascendent na drugi dom oddziałuje w taki sposób, że przypisywane mu są tylko 2 punkty. I teraz na przykład widzimy, Słońce daje nam 4 punkty na dom szósty.
Księżyc daje nam 7 punktów na dom szósty, Mars 5, Merkury 6 i tak dalej, co daje nam łączną sumę 34. Jest to siła danego domu, jak on się przejawia, jak on bardzo przejawia się w naszym życiu, jak mocno skumulowana jest tam energia, czy będzie nam dawał pozytywne czy negatywne skutki, aczkolwiek z tymi negatywnymi może przesadziłem, ponieważ wszystko jest, jak to mówią, po coś, tak? Nie możemy nazywać to, że dzieje się coś w naszym życiu, czego niekoniecznie byśmy chcieli z poziomu naszej świadomości, nie oznacza, że to jest dla nas złe, bo wszystkie wydarzenia, czy te potencjalnie złe, czy te potencjalnie dobre, są po to w naszym życiu, aby nasza dusza się rozwijała. Także jest to ogólny system punktacji domów. Dobrze, omówiliśmy sobie pierwszą stronę BASICS. Myślę właśnie, że kolejny odcinek zrobię, jak interpretować wykres diamentowy i jak z niego korzystać. I myślę, że w najbliższej przyszłości również nagram na temat nakszatr, ponieważ jest to zdecydowanie kluczowy temat w astrologii wedyjskiej i powinniśmy sobie jak najszybciej o tym powiedzieć. A teraz Wam dziękuję bardzo za uwagę i do następnego. Widzimy się wkrótce.